W poprzednim odcinku, tym o Pawlaczu kryptoserwerowym, pogadaliśmy sobie troszeczkę o zasilaniu awaryjnym i o jego doprowadzeniu do właśnie wspomnianego wcześniej ów Pawlacza. Dzisiaj jednak najwyższa pora na kolejną część układanki, czyli nasz kryptoserwer. Za bazę pod budowę serwera obrałem nietypową obudowę Cooler Master HAF XB Evolution. Ta oryginalna skrzynka jest na rynku już ponad dekadę, ale czym dłużej z nią obcowałem, tym bardziej rozumiałem dlaczego. Fakt, może w komputerze dla gracza sprawdziłaby się średnio, no bo w końcu brakuje tutaj szkła hartowanego czy LEDów, ale no właśnie, to nie jest komputer do gier czy dla gracza, on nie ma świecić, on nie ma wyglądać, on ma być przede wszystkim funkcjonalny. Przyjmijmy więc roboczo, że HAF XB to taki przerośnięty cube, chociaż katalog określa ją jako tak zwany LANbox. Niemniej jednak chodzi w tym wszystkim o to, że jest to jedna z najbardziej uniwersalnych obudów, jeżeli chodzi o taką kwestię budowania właśnie czegoś na kształt serwera, powiedzmy, i właśnie można powiedzieć, że jest taka najbardziej podstawowa obudowa a la serwerowa, oczywiście w dużym, dużym cudzysłowie. Zwał jednak jak zwał, czy to LANbox, czy to obudowa serwerowa, czy nie, dla mnie najważniejsze jest to, że spełnia ona trzy podstawowe funkcje, na których mi najbardziej zależało, a wśród tych funkcji znajdują się przede wszystkim możliwość pomieszczenia 6 dysków twardych 3,5 calowych, po drugie możliwość montażu płyty głównej w standardzie ATX oraz po trzecie wsparcie dla chłodzenia wodnego. No a teraz chyba najważniejsze pytanie, co w tej obudowie wyląduje? Same dobroci. Skoro serwer, to logiczne, że dyski, a tymi muszą być WD z serii Red, bo jakżeby inaczej. Osobiście korzystam z nośników tej marki już ponad 10 lat i jak do tej pory nie zawiodłem się na ani jednej pojedynczej sztuce. Co ważne przy budowie takiego serwera, warto zdefiniować, jakim typem użytkownika jesteśmy. I nie do końca jestem w tym momencie pewny, czy odpowiednim, adekwatnym określeniem jest pros i casual, ale chodzi mi o to, że dyski do NAS-ów, czyli takie dyski serwerowe, dzielą się również na dwie kategorie. Takie, które będą bardziej adekwatne dla użytkowników domowych i bardziej dla prosów, czyli może bardziej dla rozwiązań a la firmowych, tam gdzie czas gra bardzo ważną rolę. A o co mi chodzi? Dyski z serii WD Red dzielą się na dwie kategorie: SMR oraz CMR. Są jeszcze takie z dopiskiem DM-SMR, ale to może innym razem. No i cóż oznaczają te akronimy? Czy chodzi o to, że jakaś streamerka SMR nam wpadnie na chatę i będzie nam mlaskać nad uchem w nocy? Nie. SMR i CMR to dwie różne metody zapisu plików. W skrócie chodzi o to, że w jednej z tych technologii jakby warstwy nakładają się na siebie, a w drugiej wszystko zapisywane jest idealnie obok, że nic nie zachodzi. Ale wiecie co ja się będę w tym momencie wysilał, skoro Zmaślański to bardzo dobrze wytłumaczył i też mógłbym teraz to rozpracowywać tutaj i referować Ale wydaje mi się, że on to zrobi po prostu szybciej i lepiej, więc oddam mu dosłownie na sekundę głos. Mam nadzieję, że się nie obrazicie.
Otóż wyróżniamy dwa najpopularniejsze systemy zapisu. Mamy CMR, czyli konwencjonalną metodę, a także SMR. CMR działa w ten sposób, że ścieżki na talerzu dysku twardego są zapisywane obok siebie, bardzo blisko siebie, a natomiast w przypadku zapisu SMR one na siebie delikatnie nachodzą. Ten zapis wygląda troszeczkę tak jak dachówki na dachu, to znaczy, że troszeczkę na siebie nachodzą. Technologia SMR sama w sobie zła nie jest, trzeba sobie o tym powiedzieć, bo dla przeciętnego konsumenta jest to dobre, bo taniej ma wyższą pojemność dysku. Kosztem niestety prędkości zapisu danych. I dlaczego dyski SMR kiepsko nadają się do macierzy? Głównie właśnie z tego powodu, że mają niższą prędkość zapisu. Dajmy na to, że mamy macierz zbudowaną z 4 dysków po 4 terabajtach. Odbudowa takiej macierzy w przypadku awarii jednego dysku z użyciem dysku CMR, czyli tych szybszych, zajmuje 16 godzin, około, mniej więcej. Rozumiecie to? 16 godzin non-stop odbudowa takiej macierzy. A wiecie, ile zajmuje odbudowa takiej analogicznej macierzy na dyskach SMR? 9 dni. Ponad 9 dni.
No i jak chłopaka nie kochać? No nie da się po prostu. Swoją drogą pozdro zmaslo. Te dwa dyski, które zagoszczą w moim serwerze, to oczywiście modele Pro, czyli te z dopiskiem, a właściwie z funkcją, funkcjonalnością, systemem zapisu CMR. No bo jak się bawić, to się bawić, drzwi usunąć, okno wstawić. Idąc jednak dalej. Zasilacz koniecznie z certyfikatem Gold, aby nie marnować niepotrzebnie energii. Każdy zaoszczędzony wat to mniejszy koszt użytkowania tego serwera. Ja użyję Cooler Mastera MWE 650 V2, no bo jak się właśnie Cooler dowiedział, że mam ich skrzynkę, no to przy okazji jeszcze podrzucili zasilacz, żeby się nie czuła samotna. A żeby zasilaczowi nie było smutno, to w ramach niespodzianki wpadło też AIO. Skromne 120 mm z dopiskiem Master Liquid Light, ale dla nieprzepracowującego się Xeona 2650 V2 będzie w sam raz. No właśnie, ale skoro serwer, to i Xeon. Inaczej być nie może. Konkretnie model E5 2650 V2, czyli 8 rdzeni i 16 wątków z całkiem sensownym zegarem oraz przede wszystkim całkiem rozsądnym TDP na poziomie około 95 W. Powinno być więc w miarę chłodno i dość energooszczędnie. Ale wydajnie. Towarzyszyć mu będzie 32 GB RAMu ECC DDR3 oczywiście w czterech kościach po 8 GB, a całość będzie zamontowana na płycie Huananzhi czy tam Huananzhi X79 z aktywnie chłodzoną sekcją zasilania dla stabilności i niezawodności całej jednostki. Także teraz, kiedy już znacie pełną specyfikację, warto by Was było zapoznać z moim szatańskim planem, tylko proszę nie śmiejcie się, bo to jest trochę zagmatwane i niektórzy mogą, podejrzewam, nie do końca zrozumieć koncept, ale postaram się wytłumaczyć najprościej jak potrafię. Lecimy. Aha, i monolog będzie długi, więc jak coś, to polecam sobie zrobić kawę, przynieść jakieś chrupki albo zaparzyć sobie herbatę, bo trochę się zaraz nagadam. No więc, po co mi taki serwer? Otóż cały ten projekt jest jednym wielkim eksperymentem, a wręcz takim poligonem doświadczalnym, na którym będę testował różne rozwiązania i sensowność tych rozwiązań. Po pierwsze, i to jest główny, a zarazem najważniejszy cel, to ma być serwer, ale taki a la perpetuum mobile. I tak, ja wiem, że perpetuum mobile to jest absolutnie nieadekwatne określenie do tego, co ma robić ta maszyna, ale dajcie mi szansę, postaram się wam to tak wytłumaczyć, żebyście zrozumieli tą przenośnię z tym perpetuum mobile. No i co ważne, jeżeli wszystkie inne koncepty zawiodą, to będzie to tylko serwer, serwer, bez tego dopisku krypto, ale mam nadzieję, że uda się, żeby to był krypto-serwer. No dobra, już mówię, o co chodzi. Dobra, zapinamy pasy, łyk wody. Emocje jak na grzybach. <clears throat> Dobra. Lecimy. Na chwilę obecną moim jedynym backupem i magazynem na dane jest ten oto wewnętrzny dysk WD RED o pojemności 6 TB, który w chwili obecnej jest dyskiem zewnętrznym. W związku z powyższym pałęta się po całym mieszkaniu, po pokoju i jest tylko podłączony do komputera w momencie, w którym potrzebuję na niego właśnie zgrać ów różne pliki i właśnie ten backup wykonać. I teraz może się komuś zapalić lampka, ale ziomuś, czemu ten dysk jest kurka wodna w twojej ręce, a nie jest w twoim komputerze, skoro to jest dysk backupowy, tak? Powód jest absolutnie prozaiczny i to jest też pewnie jeden z tych czynników, który może wywołać w tym momencie salwę śmiechów. Otóż współczesne obudowy dla graczy, lub po prostu obudowy mainstreamowe, posiadają tylko dwa sloty na dyski 3,5 calowe HDD, przynajmniej większość modeli. I tak się akurat składa, że wszystkie moje obudowy też mają tylko możliwość pomieszczenia, no nie zgadniecie, dwóch sztuk dysków HDD. I tak się akurat składa, że oba te sloty są zajęte. Ale w sumie nie to jest najgorsze, bo najgorsze jest to, czego możecie nie zrozumieć tak na pierwszy rzut oka, ale postaram się to bardzo wytłumaczyć logicznie. Mianowicie mój komputer, ten główny, na którym robię filmy, to komputer do pracy. A w związku z powyższym jest to maszyna, która chodzi praktycznie 2, 4 na 7, czyli praktycznie nie jest wyłączana, a jeżeli już nawet jest wyłączana, to i tak nie dokonuję w niej żadnych zmian, nie wyciągam, nie odpinam, nie odłączam, bo jeżeli coś by się zepsuło, coś by się zmieniło, padłby Windows czy cokolwiek, to w tym momencie tracę moje licencje, tracę moje wszystkie ustawienia i jestem paręnaście, a nawet może parędziesiąt godzin w plecy ustawiania, znowu reinstalowania tych wszystkich rzeczy I jestem w plecy z materiałami, z tworzeniem filmów, pisaniem rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Po prostu jest to katastrofa i totalny efekt domina, więc mój komputer musi być maksymalnie sprawny i musi, co gorsza, no niestety działać bezawaryjnie przez cały, cały czas. Dlatego też, jeżeli przychodzi do jakiejś takiej chwili, że coś się dzieje z dyskami, coś się dzieje z systemem, to ja już jestem osobiście po prostu w panice, bo jeżeli coś tylko walnie, to jest spora szansa, że będę musiał no, wszystko stawiać od nowa, od zera, a to sprawia, że prawdopodobnie mogą być jakieś opóźnienia w tworzeniu materiałów, czego bym raczej nie chciał. Jak więc to zrobić, aby mój komputer, na którym pracuję, mógł dalej to robić bez przerwy i nieustannie, a jednocześnie przenieść jakoś sprytnie pliki w inne miejsce, ale zarazem tak, żeby był do nich ciągły, nieprzerwany dostęp? No właśnie odpowiedzią jest ten film i ten komputer, który zbudowałem, czyli mój kryptoserwer. No i teraz ta kwestia pewnie najbardziej nurtująca, czyli ten dopisek, ten przedrostek właściwie krypto. O co chodzi z tym kryptoserwerem? No więc jak pewnie się domyślacie po tematyce moich filmów, przynajmniej tych wcześniejszych, jestem raczej osobą, która nie lubi marnować pieniędzy i nawet jeżeli wydaje ich dużo jednorazowo na coś, to raczej stara się to robić z sensem i z jakimś ewentualnym nawet zwrotem z inwestycji. No i teraz tak, serwer to już jest koszt sam w sobie, ale okej, jest mi potrzebny, więc kupić go i tak, i tak muszę. Natomiast gorsze jest to, że serwer, wykonując dla mnie swoją pracę, czyli ułatwiając mi życie, dalej generuje mi koszty, ponieważ cały czas pobiera energię elektryczną, a tego raczej bym nie chciał. W sensie wiem, że musi brać prąd, bo musi, że tak powiem, z czegoś ta energia być wytworzona, żeby wszystko to działało, ale bardziej chodzi mi o koszt tej energii. No może to nie będą miliony złotych, ale nawet niech to będzie 50-60 złotych na miesiąc. Mieć, a nie mieć. Także aby nie mieć na chacie kolejnego darmozjada, stwierdziłem, że skoro ten komp ma pracować cały czas, to w jakiś sposób musi na siebie zarabiać. No i teraz najlepsze. Albo najgorsze, zależy jak na to spojrzeć. Generalnie wiemy, jaka jest sytuacja z kartami graficznymi, ale tak się akurat składa, że trochę tych kart u mnie jest, no bo przecież testuję sprzęt, więc potrzebuję nieraz jednej, nieraz drugiej. No generalnie leżą one sobie na półce i nic nie robią, co mi wytknął zresztą Lipton, że takim jestem chamskim kolekcjonerem. I stwierdziłem, że skoro faktycznie te karty leżą, a byłoby głupio, żeby po prostu leżały i zbierały kurz, to użyję jednej, takiej myślę w miarę całkiem rozsądnej, do tego, aby sobie tam delikatnie, troszeczkę cymcyrymcym kopała Ethereum, przynajmniej póki to jest jeszcze możliwe, ale od razu tutaj podkreślę jedną rzecz. To będzie obciążenie karty, które będzie tak niskie, że ilość wygenerowanej waluty Ma tylko i wyłącznie pokryć koszty prądu. To nie ma być jakieś zarobkowe przedsięwzięcie, chodzi tylko i wyłącznie o to, aby zwrócił się koszt tego prądu. A to będzie raczej dosyć proste, bo w wypadku RTX 3060 Titanium, jego wydajności, jego poboru energii, no i tego, ile jest jeszcze póki co Ethereum warte i to, że w ogóle można go jeszcze w ogóle kopać, no to właśnie powinno się wszystko skalować, jeżeli oczywiście wykonałem prawidłowe obliczenia, do takiego mniej więcej zwrotu na poziomie kilkudziesięciu złotych miesięcznie, czyli właśnie tylu, ile ten komputer zeżre. No i teraz wilk syty i owca też cała, no bo karta się nie będzie bardzo mocno przemęczać, będzie leciała na jakieś 30, może 40% swojego obciążenia, a jednocześnie serwer będzie pracował praktycznie za darmo. Przynajmniej tyle w teorii. No i teraz tak, czy to już wszystko? No właśnie nie do końca, bo jak powiedziałem na wstępie, ta obudowa jest w stanie pomieścić aż 6 dysków twardych, a wy widzieliście tylko 3. Plus jeszcze mam dwa inne, to jest 5, ale jeszcze jest miejsce na jeden. I ten nadmiar miejsca nie będzie oczywiście niespożytkowany. Mianowicie to jest coś, co już totalnie się udać nie musi, ale się udać może. I jeżeli chodzi o dyski i zbędne miejsce, tutaj wchodzi w, że tak powiem, raczej wchodzi na scenę kolejna waluta, którą jest Chia. Tylko że Chia w przeciwieństwie do Ethereum jest walutą, która bazuje na tak zwanym Proof of Space and Proof of Time. Czyli chodzi o to, że właśnie pożera ona miejsce i czas, aby wyrobić jakiś potencjalny zysk. I nie wiem czemu, ale taki przyszedł przykład do głowy, który może być dla niektórych starszych graczy w szczególności zrozumiały, że jeżeli chodzi o zasadę działania tych dwóch walut, jest ona mniej więcej analogiczna do tego, co mogliście zastać w grze Metin 2. I teraz odczepcie się od tego porównania, ono było dobre, kiedy pisałem ten skrypt, tak? No więc jeżeli chodzi o Ethereum, to to jest taka srebrna branza. Taki przedmiot, że tak powiem, w grze. Później wytłumaczę jeszcze o co mi chodzi. Natomiast jeżeli chodzi o Chia, to to jest FMS. Taki miecz. No i teraz chodzi o to, że jeżeli byście chcieli zdobyć te dwa przedmioty, to branzę srebrną jest dosyć prosto zdobyć, bo wystarczy wykonać zadanie. Wykonujecie zadanie i ją dostajecie. Prosty deal. Natomiast jeżeli chodzi o FMS-a, to musicie iść na spot i tłuc mopki. No i teraz tak, możecie tłuc, właściwie zatłuc jednego mopka i wam ten FMS wypadnie i koniec po temacie, ale możecie mieć pecha i możecie na tym spocie spędzać całe dnie, całymi długimi godzinami tam ślęczeć, jak na przykład mój kumpel, pozdro Tomuś, który tam siedział tydzień czy dwa i tam może wam po prostu nic nie wypaść zupełnie. I tak właśnie działa Chia, czyli w pierwszym wypadku, w przypadku Ethereum, konkretna praca jest wynagradzana konkretnym efektem. A natomiast w kwestii Chia jest tak, że możecie siedzieć na tym spocie do długo i nic z tego nie mieć. Oczywiście to się teraz delikatnie zmieniło, bo weszły pewne zmienne, które sprawiają, że możecie taki FMS zdobyć na raty po troszeczku, ale to jest temat na inny odcinek, więc teraz tego nie ruszajmy. Generalnie taka analogia metinowa mi się bardzo spodobała, jestem dumny z tego porównania. No więc reasumując, RTX ma utrzymywać ten serwer, czyli ma sprawiać, że będzie pracował w pewnym sensie za friko, a jeżeli chodzi o dyski i jeżeli chodzi o chia, to ma być taki bonus, który może wpadnie, może nie wpadnie, ale jak wpadnie, to będzie fajnie, a tych dysków teoretycznie nie będę i tak używał wszystkich, więc szkoda by było, żeby po prostu się marnowały. A, no i przede wszystkim, bo przecież o to głównie w tej bajce chodzi, serwer będzie dalej serwerem, czyli jeszcze pośrednio będzie on magazynem, backupem moich wszystkich plików. I teraz to się może złapać za głowę i zapytać, ziom, jak to masz zamiar wszystko ogarnąć? Nie mam bladego pojęcia, dlatego właśnie chciałem zaprosić do siebie Łukasza, w sensie Zmaślańskiego, którego próbuję tu ściągnąć od 2 miesięcy, ale chłop po prostu jest jak prezydent tego kraju. Chociaż nie, prezydent to może nie, bo nie chciałem teraz cię, Łukasz, obrazić, przepraszam, ty nie jesteś jak prezydent, ty po prostu jesteś zajętym człowiekiem. Jak zajęty człowiek, już bez porównania. Więc w każdym razie, jak będzie Łukasz, to może to jakoś ogarniemy, jeżeli nie, to ogarnę sam, bo nawet nie, żebym tego nie potrafił ogarnąć sam, tylko po prostu chodzi o to, że się dawno nie widzieliśmy. No właściwie to już rok, więc najwyższa pora, ziomek, żebyś wpadł, więc kurde, stary, wbijaj. No, to się nagadałem, ale chciałem to wam wszystko wytłumaczyć w takim filmie, który będzie jakby osobną częścią, bo gdybym miał wszystko tłumaczyć w materiale, w którym będę już ten serwer wam pokazywał w jakiejś takiej, powiedzmy, działającej formie, to byśmy teraz pewnie stracili niepotrzebnie 10 minut mojego gadulstwa i by to miało wszystko w ogóle pół godziny, a tak osobny odcinek, wy wiecie, o co chodzi, jest serwer, jak go odpalę, to wam go pokażę. No i właśnie, teraz czas go odpalić, czas go zamontować w Pawlaczu, a jak przyjdzie Łukasz, to będziemy konfigurować. Moi drodzy, tyle ode mnie. Jeżeli ten projekt Pawlacza kryptoserwerowego wam się podoba, to zachęcam do subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych części, w których będziemy to właśnie wszystko stawiać na nogi, kalkulować zyski, straty i tak dalej. Ja myślę, że spokojnie jeszcze jest materiału na 2, może nawet 3 odcinki, więc jeśli ta seria wam się podoba, to naprawdę z całego serca zachęcam do pozostawienia łapki, komentarza, no i oczywiście suba. A ja teraz znikam, bo się zaraz tu rozpuszczę z gorąca.
When I think about you, I search within, and I want you to find me.
Na razie.
I want you right, right, right now. If I could show you somehow.